No dzień dobry, witam Was kochani, witam Was Daniela, która jak zwykle Was rozwesela. Słuchajcie, moi drodzy, takiego gościa, jakiego Wam tu dzisiaj przyprowadziłam, to się nie mieści w pale najstarszym góralom. Zanim Wam powiem kto i co, na pewno go znacie, na pewno widujecie go na Piotrkowskiej, na pewno widujecie go w pubach, w klubach, w teatrach, bo on i gra przecież, i śpiewa, i scenarzystą jest, i skończył łódzką filmówkę. Proszę Państwa, sam o sobie zresztą będzie opowiadał, bo tyle tego opowiadania, że ja myślę, że nie skończy się tylko na jednym spotkaniu. Mówią na niego Bielas, na imię ma Jacek. Proszę Państwa, a zaraz Wam powiem nazwisko, ponieważ postawiłam na czarnego konia, mam tutaj tego konia i takim koniem jest Jacek Bielas Bieleński. Iha! Bardzo proszę.
No właśnie, to jest ciężki moment. Co mam powiedzieć po czymś takim? Daniela, wiesz, z ciężkich działów strzeliła na początku. Widzę, że okopy padły, druty kolczaste przerwane, forteca zdobyta.
Tak jest.
Ja zawsze wolę odpowiadać na pytania, ponieważ życie się układa tak nieprawdopodobnie, że w każdym temacie <laughs> może się coś wydarzyć. Jestem tak na dzień dobry, na pewno 100% łodzianinem, z dziada pradziada.
No właśnie.
Mieszkam, tu się włóczę, tu się uczę i tu lubię bywać.
I kochasz tą Łódź, z tego co wiem, kochasz bardzo Łódź i przede wszystkim Piotrkowską, którą my teraz też kochamy, ale ty ją kochasz chyba najbardziej z wszystkich łodzian.
Co do miłości, to wiesz, z wiekiem tak człowiek nabiera dystansów na pewno, ale jest to no na pewno Piotrkowska, Bigiel jeszcze dawniej, jak się pamięta.
Mhm. Dawniej Bigiel, tak.
To człowiek tutaj przeszlifował trochę bruki. No ale to jest właśnie część, która Łódź uczy. Nie?
Łódź uczy. No może powiedz nam, ponieważ dawno nie widzieliśmy się, działaliśmy kiedyś w Łodzi Kaliskiej. Nie tylko śpiewaliśmy na festynach różnych, no też na Pietrynie. Co ty teraz, no oprócz tego, że i w filmach, i w teatrach jesteś, co śpiewasz? No ostatni bodajże, jeden z ostatnich twoich zespołów to jest związane coś Marynarze, tak?
Bielas i Marynarze Łodzi.
Bielas i Marynarze Łodzi. No właśnie, wstydzę się przyznać, że nie słyszałam o tym zespole, ale jak mi teraz powiedziałeś, to chciałabym usłyszeć, co wy tam śpiewacie, jak to brzmi w ogóle, jaka taka znana piosenka, bo to koleżanka mi podpowiedziała, że widziała cię tam w internecie, że jakaś piosenka fajna, jej się bardzo podoba właśnie z tego zespołu Łódź i Marynarze. To może byś nam zaprezentował?
Z Marynarzy Łodzi, to może Marynarze Łodzi.
Marynarze Łodzi.
Różne rzeczy robimy. Pisaliśmy no, hymn na stulecie ŁKS-u.
ŁKSM bije serce Łodzi. Kto się tu urodził, ten wie, o co chodzi.
Różne rzeczy się robi. Gram w teatrze nowym, nie w teatrach, a w teatrze.
Tak. A w Teatrze Nowym tylko?
Tylko, bo pisałem muzykę do Bikonta. No tak, to koncertowo.
Aha.
No, przede wszystkim jednak jestem tekściarzem. W drugiej części swojej osobowości jestem muzykiem.
No właśnie.
Mój przyjacielu nieuczony, czy jesteś z tej czy innej ziemi? Spójrz to na alarm, biją dzwony, króle z panami, brzuchatemi! Lewa! Prawa! Jutrze to bójda granda zwykła, gdy ci wrzucają broń na ramię. Już im dawna z ziemi sikła i obrodziła dolarami!
Poza tym bywam aktorem i no, różnymi rzeczami, animatorem.
Animatorem.
Działałem 10 lat, jednak prowadziłem scenę wymienionej wyżej Łodzi Kaliskiej.
Aha.
O co, przedwczoraj z marynarzami graliśmy w Na dobre i złe. Właśnie przeżywamy to w serialu.
O, serio, aha, aha.
No czasem.
Słyszałam, że tam ktoś piosenkę chyba swoją tam dasz tą piosenkę do serialu Na dobre i na złe, nie?
No nie, no akurat piosenka w odcinku, ale no taka piosenka do serialu to jest, kochanie, spokojne życie przez najmniej 2-3 lata bez pracy.
Aha. Aha.
Piosenki do serialu to jest jeden z najlepszych biznesów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, bo to serial idzie jakieś 5-6 razy w tygodniu, powtarzany i tak dalej.
No. No tak.
To jest bardzo dobra, w połączeniu z ZAiKS-em to daje naprawdę bardzo pozytywny efekt.
I ktoś tam kasę robi na tym oczywiście, no. Nie każdy ma szczęście tą kasę robić w serialu, ale robią.
No, no wiesz, ja z tym szczęściem to wierzę. No, jeżeli produkujesz, to się zdarzają. Jeżeli człowiek działa w czymś, no to po prostu pojawiają się rzeczy. Nie wszystkie się uda zrobić.
No tak.
Nie wszystko się ogarnie, ale zawsze gdzieś coś wypływa do roboty. Nie?
Ale tobie się troszkę sporo udało i wracam do tej piosenki właśnie.
Marynarze, marynarze. Mnie się marynarze zawsze kojarzą, marynarze, marynarze przeważnie mają smutne twarze, ale to ja sama ułożyłam. Natomiast właśnie jaka tam była fajna piosenka w tym zespole marynarze, łódzcy marynarze. Marynarze Łodzi, tak?
Tak, ja wiesz, ja nie lubię oceniać, która jest fajna, która jest niefajna. Na pewno taka na Łódź znaną jest właśnie piosenka Marynarze Łodzi, którą Gazeta Wyborcza pisała o tym, że to jest hymn Łodzi podziemnej.
Marynarze Łodzi.
Jak się marynarzom marynarki jarzą, każdy przecież jakiś port na oko chyba ma.
A!
Dokoła burza, świt już się wynurza, ma się na to marynarzu, nie zostaniesz sam.
No co, z piosenek? No Dyjak teraz wylansował mi piosenkę Złota Ryba sprzed 20 lat, moją piosenkę. Nagle to poszło, że na YouTube jest 900 tysięcy wejść na tą piosenkę.
No piękne, złota ryba.
No, także, że to działa.
Choć czasami miałem tego dosyć, trzeba było się tą drogą wlec. Masz do skrzydeł przywiązaną złotą rybę. Jeśli ty odfruniesz, serce jej przestanie bić. Słuchaj, ptaku, w klatce nie jest ci najgorzej. Źle jest wtedy, kiedy nie chce się już żyć. Gdy pukałem, zamykano wszystkie bramy. Gdy waliłem, ryglowano wszystkie drzwi. I mówili, nie powinien między nami, nie powinien między nami taki człowiek żyć. Masz do skrzydeł przywiązaną złotą rybę. Jeśli ty odfruniesz, serce jej przestanie bić. Słuchaj, ptaku, w klatce nie jest ci najgorzej.
Źle jest wtedy, kiedy nie chce się już żyć.
Sporo piosenek napisałem. Pisałem dla Treli, pisałem dla Fiolki. No tak się wydarzają rzeczy. No, czasami mnóstwo piosenek sam pozapominałem, <laughs> których napisałem, a czasami niektóre piosenki zaczynają, tak jak właśnie Złota Ryba, po 20 latach żyć własnym życiem. I Marek to zrobił w paru wersjach teraz ta piosenka chodzi, bo jest nagrana przez Włodka Kiniorskiego, takiego jazzowego saksofonistę, z którym dużo współpracuję. Jest przez Dyjaka, jest moja wersja, jest wersja Dyjaka z hip-hopowcami, czyli z Molestą i tak dalej. Także tego sporo poszło.
No chciałabym jednak coś posłuchać. Myślę, że wmontujemy tutaj jakieś twoje piosenki z twoich programów. I koledzy na pewno na najbliższy jakiś koncert fajny pojadą i tam skamerują, że tak powiem, pięknie mówiąc, skamerują. Może jeszcze jakimś ostatnim, może coś opowiesz o jakimś filmie. Coś tam napisałeś, coś tam stworzyłeś, jakiś filmik fajny.
No teraz ostatnią rzeczą, którą robiłem z Tymonem, to znaczy zagrałem u Tymona.
Tymon Tymański, tak?
Tak, tak. Zagrałem u Tymona w Polskim Gównie.
Panie Jerzy, wydajmy tą płytę.
No to jest taka...
Zorganizuję 50 koncertów. Ruszycie w trasę.
I co, wchodzić w to?
Bez wahania.
Ty, ale w tym się grać nie da.
Ale jak się wygląda!
To jest jeden z niewielu filmów zrobiony za własną kasę.
Rock'n'roll możesz sobie uprawiać za kulisami, jak Skaldowie.
Zamiast sobie iść na dziewczynki, na wódeczkę i tak dalej, ładował film.
Na scenie śpiewasz ładne piosenki i siedzisz cicho jak trusie.
Wydał około 500 tysięcy na film, które sam około 500 tysięcy, które zarobił,
Ile wydał? Przepraszam, ile?
Dzisiejszego wieczoru wybierzemy
wydał na film.
Aha.
najlepszy performance, czyli hit dekady.
Co z nas zostanie? Pewnie nic.
Wyłącz to. Wyłącz!
Nie nagraliśmy dobrych płyt.
Nadzieja, nadzieja polskiej muzyki pop.
Szczere, przede wszystkim szczere.
No nie.
Bardzo niewdzięczny interes, jak sama sobie zdaję sprawę.
Dziękuję.
No zdaję sobie sprawę, zdaję. Gitarka by się jakaś przydała. Myślałam, że może nam tutaj coś zagrasz.
Nie, ja myślę, że lepiej w dobie elektroniki lepiej wymontować dobrze nagrane rzeczy i się nie męczyć z gitarami.
Nie. Ja nawet wzięłam z domu, przyniosłam takie fajne rękawiczki, mówię, będę, może ja zagram trochę na gitarze i takie, no. <laughs> Ale bo chciałam tak właśnie.
Aha, do okularów widzę.
No ale nie ma gitary, kochani, nie ma. Szkoda. Oczywiście mam nadzieję, że oczywiście będzie wmontowana gitara i I posłuchacie, jak Jacek Bielas gra na gitarze i śpiewa. Głosisko ma fajne. Głosisko ma też takie Louisowo Armstrongowskie.
Ja to jestem przede wszystkim tekściarzem.
Tekściarzem, ale i śpiewasz, no śpiewasz swoje teksty, no.
Ponieważ pewnych okropieństw, które piszę, część, żaden muzyk nie jest w stanie wykonać i mówi, że raczej nie, raczej delikatnie.
Czyli sam wykonujesz to.
Część wykonuję sam.
Wężą jak labradory i na ludzi polują. Skąd się takie mędy biorą, życie jadem trują. Miejscy strażnicy gonią ciężarne po ulicy. Wąs inspektora wszędzie się czai, sprawa chora.
Teksty zlecone, staram się nie używać wtedy wyrazów powszechnie uznanych, no ale dla siebie mogę robić, co mi się żywnie podoba.
No to fajnie. To teraz tak, no to powiedz jakiś kawałek jakiegoś fajnego tekstu z twojej piosenki.
O, żeś, tu mnie zastrzeliłaś.
No, no, kochany. Ja lecę od razu, jak ktoś mi mówi to ja mówię od razu, prawda?
Czekaj, ale myślę, żeby to było cenzuralne, bo ja mam mało cenzuralnych tekstów.
No. No nie, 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 no w miarę cenzuralne, tak. No jesteśmy, jakby nie było, w jakiejś TV, może to być internetowe, ale TV jednak. <laughs>
No dobrze, możemy pojechać marynarzy Łodzi w takim razie.
Dobra, słuchamy.
Żyła pulsuje, dziób fale pruje. Na pokładzie już od dawna zalegała mgła. Dobrze się marynarz w marynarce czuje, kiedy marynarka zaciągnąć się da. Maszyny drżące, kominy wyjące, w gruzy rozjebało całą bawełnianą łódź. W barach są już tylko miejsca dla stojących. Zobaczyłeś marynarkę, tu kotwicę rzuć. Jak się marynarzom marynarki jarzą.
Mhm.
Każdy przecież jakiś port na oku chyba ma. Dookoła burza, świt już się wynurza. Ma się na to, marynarzu, nie zostaniesz sam. Znów wypływa weekendowa. Łódź pod stopami pokład drży. Tu marynarka jest gotowa, by w niej konkretny marynarz tkwił. Marynarze łodzi, przecież o to chodzi. Żeby to wytrzymać, dymy trzeba dymać, dużo trzeba walić, ale się nie chwalić. Zabaniaki. To jest część tekstu, powiedzmy sobie. Nie będę dalej, bo tam są.
No pięknie, bardzo, bardzo ładnie, bardzo, no też w moim stylu, ja może nie mam aż tak ostrych, ale niektóre mam. Na przykład ostatnio wydałam, nie wydałam, bo krępowałam się troszeczkę zaśpiewać, ale napisałam gejowski song. Także też mam różne takie podobne do twoich.
Jak ja bym ci powiedział gejowski, jaki napisałem, to lepiej nie zaczynajmy tematów.
Cicho, sza, cicho, sza. No tak.
Bo ja taki gejowski trochę jeszcze w czerni, powiedzmy sobie.
Mężczyźni w sukienkach. No dobrze, mówimy o czymś.
Mówimy o czymś, tak. No ja też mam dużo właśnie. Ty masz dużo fajnych piosenek i takich życiowych, ja też mam dużo życiowych.
Łączy nas życiowość.
Czy łączy nas życiowość? Czy napisałeś ostatnio na przykład jakąś taką ostatnio, parę dni temu na przykład coś takiego fajnego, czy coś takiego prześmiewczego, no może nie...
Tak, po raz pierwszy zawsze próbuję napisać piosenkę disco polo, po czym kontaktuję się ze znajomymi, na przykład Gianni, który tam prowadzi jakiś program.
Johnny, tacy.
Gianni mówi, Jacek, to nie jest disco polo. I za każdym razem, teraz znowu napisałem, starałem się napisać piosenkę disco polo.
Aha.
Ostatnio. Kosmiczne majteczki miała, młodych chłopców podkręcała, co majteczki te widziały, nie mówiły, nie kłamały. Miasto pokochała, trochę się bujała, przyszła do byłego, przecież go kochała. On popatrzył na nią i miał w oczach wzgardę, bo jak jej nie było, poznał inną larwę. To mecenas z wielkim czujem, na bałutach laski szczuje i podobno ma 30. Tyle lat już w jednym mieście. Życie w mieście płynie jak spieniona fala. Trochę się zawiesisz, a czas tralala.
Tra-la-la-la, no bardzo pięknie, bardzo pięknie.
No i tak dalej.
To ja ci coś odpowiem, że <clears throat> też miałam kiedyś taką, troszeczkę miałam handrę, trzeba by trochę rozweselić, może coś tego, a może coś seksualnego. I mówię, co tutaj, co? No królewna, coś o królewnie, o królewiczu. Żyła sobie kiedyś cud królewna, która królewiczów miała full. Co do jednej rzeczy była pewna, tego jej zabraniał ojciec król. Nie chodziła wcześnie spać, bo musiała wszystkim dać. W jej komnacie bywał książę pan i pachołków miała moc, przyjmowała ich co noc. Każdy dla niej to był number one. No i potem tak, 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 i to robili, że tego wzięli ślub, bo musieli robić dzieci. I na końcu jest, bo to królewna i ja. Chciałabym rycerza mieć młodego, który by rumaka z grzywą miał. Cała bym od razu była jego, gdyby to mnie jakiś rycerz chciał. Dziś rycerzy nie ma, nie, i dlatego jest mi źle. Także dżentelmeni poszli w dal. Dzisiaj chata, seks i szkło, no bo to przecież szło. Tylko dawnych wspomnień żal. I tutaj teraz jest, zrobiłam takie seksualne, jak oni już są w łożu małżeńskim, ten królewicz z tą królewną i oh my god, no i tak dalej, tak dalej. Także jak słyszysz, to nie tylko ty.
To bardzo dobry fragment.
Bardzo, <laughs> bardzo dobry fragment.
<laughs>
I z tym pięknym czarnym koniem, ale kochani.
Lubisz czarne konie?
Tak, tak, w ogóle lubię konie i no czarne czy arabskie.
No, a to lubię konie, a no zresztą konie jest piękne zwierzę, bo lubię zwierzęta, lubię psy przede wszystkim i konie. No to są, kotów nie lubię, ale to nie o tym był temat, że akurat Daniela nie lubi kotów. No. Miau! <laughs> Miał albo nie miał.
No tak.
No Jacku, ja ci zadam jeszcze właśnie jedno pytanie i potem ci zaproponuję, żebyś powiedział, gdzie w najbliższej przyszłości będziesz występował, gdzie możemy cię posłuchać, zobaczyć. Usłyszałam tutaj w tekście o marynarzach coś o łodzianach, o zabaniakach, że podobno na łodzian, na facetów mówi się zabaniaki. Ja zupełnie nie wiem, co jest grane. Coś wiem, że kiedyś skarpety mówili, tak jak na łodzianki mówili szpule, jak wychodziły, prawda, z fabryki, a na facetów zabaniaki, tak?
Skarpeciarze. Skarpeciarze.
Skarpeciarze, a tutaj słyszę zabaniaki. Może nam tu krótko powiesz, o co chodzi, co jest grane, what's going on z tymi zabaniakami.
Daniela, dokładnie tak samo nie wiedziałem, co jest grane, jak mi w Częstochowie dwóch gości, którzy wyszli z więzienia, skoczyli na garbę. A jeden był moim przyjacielem i mówi: Jacek, ty jesteś zabaniak, to jest w porządku. A drugi patrzył spod łba i tak patrzył, kiedy mi przycyrklować jakoś centralnie.
Aha.
No ale z tym zabaniakiem tak gadałem długo, ale o co mu chodzi z tym zabaniakiem, bo co chwila, co przyjaciel, co się rozczulił, to mówię, ty zabaniak jesteś, to jest w porządku. No i dopiero się dowiedziałem później, że łodzian w więzieniach nazywają zabaniaki, co jest <laughs> poszerzeniem pewnego języka.
Aha, aha.
Śmieszy mnie to, jak czasami są takie miejskie imprezy gdzieś, jak nagle pada zabaniak, to widzę, takich paru ludzi się jak gdyby obudziło nagle, że no.
No tak, tak. No czyli już wiemy.
Wiedza tajemna.
Skarpeciarze, zabaniaki.
Dawniej skarpeciarze, teraz ja pierwszy raz słyszałem określenie skarpeciarzy niedawno, no ale zabaniaki funkcjonują.
Dawniej, teraz zabaniaki. No, ja słyszałam skarpeciarze i szpule, a teraz dowiedziałam się zabaniaki. Czyli już wiemy, to jeszcze nam powiedz, gdzie w najbliższej tu i teraz przyszłości cię zobaczymy, posłuchamy, gdzie zapraszasz?
Najbliższa przyszłość to jest 26, 27 listopad.
O.
Zapraszam wszystkich do Teatru Nowego, mała scena, spektakl Kto nie ma, nie płaci w reżyserii Piotrka Bikonta.
Teatr Nowy.
Napisał ten dramat Dario Fo. Także 26, 27, a 28 zapraszam łodzian na festiwal piosenki aktorskiej, który prowadzę w ramach festiwalu Synergia.
O.
No.
I gdzie to jest, w którym miejscu ten festiwal?
W Teatrze Nowym też będzie się odbywał.
Teatrze Nowy. Jak się cieszę, bo ja mieszkam przy samym Nowym Teatrze, że będę miała bliziutko rzut beretem, tak, albo rzut okularem moim takim, o.
To daleko nie będziesz miał. Natomiast grudzień, styczeń to już jest, w styczniu gramy w Teatrze Witkiewicza, co mi bardzo Bardzo lubię tam grać, bo raz, że okolica ładna i teatr zacny, mocny.
No tak, też teatr nowy. Też teatr, tak. Cieszymy się bardzo i zapraszamy Was, kochani, do Teatru Nowego na Bielasa, czyli Jacka Bieleńskiego. Cóż by Ci tu jeszcze fajnego, co znaczy, co by Cię zapytać o co, bo tyle wszystkiego się nazbierało. No słychać Cię w tych pubach, czasami widuję przez szybę, jak idę Piotrkowską, że Bielas siedzi i gra i fajnie, że go słuchają.
Bielas teraz mniej chodzi po pubach, Bielas staje się domatorem, dostrzegam też tą część życia, ponieważ mam taki klub domowy, w którym mam zawsze gości, który trwa do 5 rano, w którym nie trzeba wychodzić, jak się chce zapalić.
Mhm. Aha. Aha. Ach, bo jeszcze palisz.
No walczę, walczę, walczę.
No walczysz.
Tak jak mówił Tomek Stańko, życie mężczyzny polega na walce z alkoholem i innymi rzeczami. No.
No tak, no tak, no. Większość przez to przechodzi albo przeszła. Kochani, nasz czas zdaje się, się już kończy. Bardzo było mi miło. Fajnie, że w ogóle się Jacek zdecydował, że przyjechał. Później go będziecie słuchać, oglądać. Dzięki serdeczne. Konik już patataj, patataj, patataj odjeżdża, ten czarny koń. Nasz Jacek wsiada w swój piękny samochód i odjeżdża. Na razie, cześć pracy, dziękuję pięknie.
Siemaneczko.
Papa, <laughs> trzymaneczko. Do miłego, kochani, do następnego, a następny kto będzie, zobaczycie za 2 tygodnie. Buźka, pa.
Siedzi pies za barem i za dużo słucha. Zdrowiej by dla niego było, gdyby ścieżki dmuchał. Poszukuje kiecki pewien człowiek zdradziecki, a po ślubie niech bryka, żona zapatyka. Moja, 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 twoja, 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 wolność moja to ja, ja. Moja, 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 twoja, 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 wolność moja to ja, ja.